Nie, nie, ja nie. Kurwa i ojcu! Ojcu! Ty
Nie my, nie my!
Kurwo ty!
Nie my, nie my, nie Pedałuję, pedałuję. Jadą za nami. Kurwa! Żyjesz? Ja pierdolę. Dobra, jest okej.
Standardowo powinnaś kasować pięćdziesiąt złotych, ale ty z Giro nawet o to się nie upomnisz.
No ja za darmo.
Podpiździe dziwko.
Nie.
I to gdzie się w końcu wyprowadzasz, Kordas?
Do Warszawy.
Do Warszawy.
Czy jednak Warszawa?
Jedna Warszawka.
Gdzie? Jaka dzielnia?
Wypięłaś się na Kraków?
No nie.
No.
Ja miał być Kraków, kurwa.
Tak, że się wypięłam. To nie jest tak, że się wypięłam.
Czyli... <clears throat> Ale gdzie w Warszawie?
No, jeszcze nie, nie znam dokładnego miejsca. Ale...
A miałeś to?
Ja pierdolę.
To jest zaś to! Psia psi, będziemy mieszkać jak fajnie! Do pierwszej kłótni!
No i chuj tam, nie?
Chinatown! Yo!
What are you doing in Warsaw? Escort, E L.
Escort? Look, do you like Polish cipki?
Cipki, pussy.
Yeah!
Polish cipki. But uh, Polish cipki, uh, Tuva number two, number one,
Prawdziwy Sigma, pięć złotych. Nick get the fuck out from window.
Nie mów tak.
Waliczkonia free.
Co free?
No, no, hey, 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 hey.
Zapytaj. No i zapytaj. I zapytaj. No i zapytaj, no. Oliwka, wydaje mi się, że Oliwka jest bardzo fajna.
No te żeński bym się spuścił, no.
Co?
Ja.
Co?
Powiedziałeś?
Mówię, że na te rzęski bym się spuścił.
Tak?
Eee, kurwa!
No kurwa, jeszcze jeden tekst. No.
Co kurwa?
No co kurwa, co, co
No na chuj mu wyjebałaś?
Kurwa, na takie rzęski bym się kurwa spuścił?
No i co z tego kurwa?
Pojebało was?
No co to kurwa? Po... Co powiedział?
No co, kurwa?
Co powiedział?
No kurwa!
No i co?
Jest szacunek albo kurwa nie ma, proste.
O Jezu, księżniczka.
Kurwa, no streama nagrywam, proszę bardzo, no.
O Jezu, księżniczka, kurwa.
Pierdalaj się. Śmieszne czy nie? Tobie też wyjebać czy nie?
Jadę nocą. O! O kurwa! O kurwa! Trzymaj się!
Ej, sorry mordzia, to jest twój telefon, nie?
Spoko, nic się nie dzieje!
Ej,
Nic się nie dzieje!
Kolego, nie połamałeś się?
Nie, kurwa, ja mam bardziej wyjebany.
Nie, spoko, wszystko, wszystko się dzieje, stary.
Ej, mordzia.
Ja nie wiem, gdzieś tu przystanek, czekaj. Dodaj.
O, e.
Jak to jest? Jak to się nazywa?
Kurwa, aż bym mu zapierdolił w kapcia.
Dobra.
Popraw tą hulajnogę, bo ci wypierdolę, kurwa. Gówno. Popraw ją. No. Moja ta kurwa, moja. No to, to już wiesz.
Dobra. Mam dowód. Na streamie. Nie, no nie wiem. O kurwa! Kur... Kurwa! Widzieliście to czy nie? A już mówię, kurwa no. Kurwa, to co, że jest dziewczyna, to co? Pierdoli mnie, kurwa! Tylko faceci! Sigma! Ciągnij kichę, kurwa, ty też!
Ciągniesz kichę staremu,
Ciągnij kichę, ciągnij... Oho.
Przeproś widzów i zrekompensuj to. I zrekompensuj. Ale to ty do mnie! To ty do mnie postartujesz.
Masz nagrane, no to chyba widzisz.
No twoja koleżanka mi napluła na mnie.
Jak wytrzeźwiejesz, obejrzyj sobie film.
No to idź stąd.
To nie jebnięty.
Co? No ale to ona do mnie podchodzi. To idź stąd, idź stąd, papa, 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 wypierdalasz, papa, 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 no, no to ciągnij kichę, papa.
Ej, twój jedyny kurwa tekst. Ciągnij kichę, nie znasz innych.
No to papa, wypierdalasz, papa. Hej, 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 papa, idź, idź, twoje koleżanki. Zielone masz, wypierdalasz zielone, idź, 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 idź. Papa. Papa, wypierdalasz. Pluję na ciebie, dziwko. Pluję na ciebie, dziwko, wypierdalasz.
On się prawie wyjebał.
Czekaj, siema Wolcik.
Siema, kurwa.
Ja jestem widzem, jebać Rudego.
No jebać te cwalice, kurwa, jebane.
A właśnie zobaczyłem, co się, co, co zrobiłeś?
No nic, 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 niech, niech ciągną kichę, kurwa, frajerki, nie?
A coś zrobiłeś, odjebałeś czy czemu plułeś?
No nic, nic, no, przyjebałem się i kurwa myślą, że są księżniczkami jebanymi.
Kurwa, faka jeszcze pokazały teraz na pasach.
Jak można... Czekaj, jak może jebnąć, jak okna były otwarte? Ban na twarz plus restream na Kicku? Nie, no może mnie chyba retransmitować na chwilę. Nie wiem w sumie, wyjebane. Zdrówko! Za, za tazi... Może ci szotę mu wysłać. Za, za Tazika i jego kurwa podboje gejowskie. Oby, oby znalazł kurwa takiego, który też będzie fighterem i się pobiją, a później na końcu się wyruchają. A rondo O N Z to ja mu tu wysiądę na centralnym, czy nie? Tak?
Tak.
Ja pierdolę. To była najkrótsza moja randka w życiu. A twoja pewnie najdłuższa, ale... Felicita. Serio? Brudno? Dobra, pa. Ej, to jest centralny? Gdzie? Kurwa! Ty kurwo, ty! Oj, chuj.
Spoczko.
I to numer jeden będzie, tak?
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy.
Przepraszam za problemy i za hałas. W razie czego.
Pani pięknie wygląda dzisiaj. To jest pana żona? Ale pan sztukę rybkę łapał.
O.
Tylko zazdrościć. Ja Halibu. Jakby pan jechał, jakby pan płynął statkiem i tak rzucił tylko sieć i te wszystkie dziewczyny by się na, na, łapały na sieć, to normalnie by...
Kurwa, nie wiem, w którą stronę teraz. A, tu są. Te.
Nie, no jest okej, tylko Rudy trochę spierdol. Jak idę? <laughs> Jakbym miał, kurwa, jakbym miał ten plecak, to by kurwa rozjebał plecak.
It's raining day.
Już, już. O nie, kurwa. Tutaj w lewo dawaj. Tutaj w lewo? Aha, okej. Dobra. Czekaj, tutaj w lewo, tutaj. Nie, nie wracaj, kurwa. Tutaj w lewo, okej. Dobra. Tutaj jechał? Chuj wie, bo ten plecak ma rozjebany. To nie było. Cmentarz, to blisko, bo kurwa podobno nie żyje. Adamcy się zabił. Czy żyje? Ma stream. Dobrze jedziesz? Nie jechał tędy, tylko wyżej?
To wyślij, poczekaj, to wyślij pierwsze dwieście złotych, to pogadamy.
No, o, tak zrobimy.
Wy- Wyślij raz mi dwieście złotych, kurwa, i że i im koledze bije bez liścia.
No.
Tak? No i dostanę kasę, kurwa!
Jazdy. O kurwa, ptaszek. Przejedź, e! Czemu ty środkiem?
Coś się stało, pomóc?
Na jebanie chcą jechać. Nie, panowie! W tym stanie to możecie się zabić.
A nie jedziemy nigdzie.
No nie wiem.
Ma, nie, bo się wszystko jest okej.
Szkoda, że Polska...
To jedziemy.
Kurwa, no nie wiem. Tu jest...
No właśnie.
Tu zmniejszyć.
Czuję się, jakbym miał kloca w gaciach.
No i co, kurwa, sportowiec, ty. No wkładkę masz na dupie, chłopie.
Kurwa, jakie ty masz nogi w ogóle chude.
No.
Jak ty tymi, jak ty nimi ruchasz?
No bo on długo, długie dystanse biegał, to pasuje. No za kurwa pedał jebany, człowieku. Jak on wygląda? Ja pierdolę. Co za odklejeniec. <laughs> Za kurwa gej. To zes- zesrałeś się czy nie? Nie? <laughs>